Cała Polska śpiewa z nami, won za Odrę z migrantami. Cała Polska śpiewa z nami, won za Odrę z migrantami.
Policjanci, policjanci, jesteśmy jedną wspólnotą narodową. Odstąpcie od tych działań, my nie mamy do was złych, złych zamiarów. Macie, to my bardziej dbamy o waszą godność niż wszyscy inni. Prosimy was o to, żebyście pozwolili nam skorzystać z prawa do zgromadzeń. Nie chcemy żadnej konfrontacji. Po co te białe kaski? Zdejmijcie je. Odłóżcie te tarcze. Jesteście takim samym narodem jak i my. Jesteśmy jedną wspólnotą. Prawo, które mówi o tym, że ma nam się zamykać prawo do manifestowania i bronienia własnej ojczyzny, własnych domów, nie jest żadnym prawem i nikogo nie zobowiązuje. Również was nie zobowiązuje. To nie jest prawo. Powtarzam, nie chcemy żadnej konfrontacji z wami. Nie mamy żadnych złych zamiarów. Jesteśmy tu tylko po to, żeby symbolicznie pokazać, że bronimy polskich granic, bo państwo polskie dzisiaj tego nie robi, bo państwo polskie i Unia Europejska dzisiaj chcą tego, żeby doszło do demontażu naszej wspólnoty narodowej, spadku bezpieczeństwa.
Wolna Polska! Wolni Polacy! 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 Wolna Polska! Wolni Polacy!
Proszę Państwa, to ja mam prośbę. My się odwróćmy w drugą stronę, bo odwróciliśmy się nie w tą, co potrzeba. No policjanci chyba od tyłu nas nie będą atakowali. Patrzmy w stronę wroga. Polscy policjanci, patrzmy odważnie w stronę wroga. Tchórze tylko atakują od tyłu. Polska policja to nie są tchórze. Odwróćmy się i krzyczmy do Niemców.
Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Granica zamknięta! Polska nieugięta! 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 Polska bez strachu! Nie dla zamachu! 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 Polska bez strachu! Nie dla zamachu!
Bezpieczeństwo! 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 Bezpieczna Polska! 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 Bezpieczna Polska!
Bezpieczna Polska!
Proszę Państwa, ważna rzecz. Tutaj na granicy na co dzień nie ma polskich posterunków. Nie ma polskiej policji. Nie ma Straży Granicznej. A dzisiaj, zobaczcie, są! Pojawili się! A brawo dla nich! Jeden sukces mamy! Jeden sukces mamy! Mamy sukces taki, że w Słubicach pojawiła się Straż Graniczna. Chłopaki, brońcie polskiej granicy. Dobrze, że tu jesteście. Brońcie jej i nie pozwalajcie nikomu obcemu tutaj wchodzić. Tym bardziej komuś, z kim będziemy mieli problemy. Żeby było jasne. Ostatnie sytuacje wskazują na to, że tutaj Niemcy podrzucają obcych tam kulturowo, przepychają, powołują się na Dublin 3. Nikt tego nie sprawdza, nikt tego nie kontroluje, bo nie ma tu policji, ani nie ma tutaj Straży Granicznej. Ale jak pojawili się Polacy, polscy patrioci, to jesteście. Dlatego zobaczcie, posłuchajcie, my jesteśmy tutaj Żeby zagrzać was do walki, żebyście bronili polskiej granicy. Chłopaki, nie jesteśmy przeciwko wam, jesteśmy z wami. Podnieśmy jakiś okrzyk, który tych chłopaków zbuduje i od dzisiaj po naszej manifestacji będą pilnowali wszystkich miejsc, wszystkich przejść granicznych. Nie tak, żeby szła puszczał.
Tak jak Włosi, tak jak Włosi. Jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami!
Jesteśmy z wami!
Wszyscy murem! Za polskim mundurem! Wszyscy murem!
Za polskim mundurem!
Wszyscy murem! Za polskim mundurem! Wszyscy murem! Za polskim mundurem! Wszyscy murem! Za polskim mundurem! Wszyscy murem! Za polskim mundurem! Wszyscy murem! Za polskim mundurem! Wszyscy murem! Za polskim mundurem!